Iza Galicka z tomiku Pochylenia. Na kulawym stole płomień świecy przechyla się niebezpiecznie w kulawym świeczniku. Pod kulawym stołem kulawy pies, jak symbol wierności nie do końca. Szukając utraconej równowagi, podpieramy się czym popadnie, żebrząc w naszej ułomności o złoty dukat. Odgarniam źdźbła wspomnień od krwi rodzącej ziemi. Zarzucam latawce chcieństw w przyszłość, błękitną od niewiedzy. Przestrzenie myśli skracam w tu i teraz. Prawdę łowię metaforą. Obnażam uczucia do znaczeń pierwszych. I tak wszystkie wiersze są z miłości. Zima. Moja miłość jest senna, więc zamyka oczy. Otulona we własną sierść, chroni się przed chłodem. W gawrze milczenia zasypia jednak z wiarą w odwieczny porządek rzeczy. Wie, że obudzi ją czas pierwszych przebiśniegów.